Batalion trzymał się twardo na pozycjach obronnych, choć w pewnym momencie został silnie przeskrzydlony przez czołgi niemieckie. Dowódca batalionu, mimo odniesionej rany, dalej kierował walką. Ogniem dział i karabinów przeciwpancernych zniszczono szesnaście czołgów niemieckich i sześć samochodów niemieckich. Dobrze zorganizowany ogień C K M ów doprowadził również do załamania się natarcia polskiej piechoty. Miejscowości Ksany i Kocina zostały na skutek walk spalone. Poległa również ludność cywilna. Uporczywa walka jedenastego Pułku Piechoty na przedmościu Ksany Kocina w dniu ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pokrzyżowała niemieckie plany odcięcia sił głównych Armii Kraków od przepraw na Nidzie i umożliwiła dalszy odwrót tej armii w kierunku przepraw na Wisłę pod Baranowem. Żołnierz polski walczył w osamotnieniu, a walkę tą okupił krwią sześćdziesięciu oficerów i żołnierzy. W tym samym czasie, w tym samym dniu ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, około dziewięćdziesięciu kilometrów na północny wschód w linii prostej od Kociny, w lasach i na polach wokół miejscowości Iłża, w składzie dziewiątego Pułku Piechoty Legionów walczył mieszkaniec Kociny, Mieczysław Janiec. Zapewne nie wiedział, że jego koledzy z Armii Kraków w ten czas toczą zwycięski bój z wrogiem w jego rodzinnej miejscowości. Mimo starań, wysiłków żołnierzy, tragiczny los południowego zgrupowania Armii Prusów, Prusy pod Iłżą był przesądzony i polscy żołnierze musieli przegrać konfrontację z motoryzowanymi pancernymi jednostkami niemieckimi, z którymi przyszło im walczyć. Mieczysław Janiec, żołnierz Września, spoglądał na wrześniowe niebo z nadzieją, że pojawią się samoloty sprzymierzonych. Niebo jednak w tych dniach nad Polską opanowane było przez maszyny z czarnymi, złowrogimi krzyżami na skrzydłach, z którymi heroiczną, chwalebną, lecz nierówną walkę toczyli nasi rycerze spod znaku biało-czerwonej szachownicy. Mieczysław Janiec wydostał się z okrążenia w lasach iłżeckich. Wraz z niedobitkami dziewiątego Pułku Piechoty Legionów przekroczył Wisłę i dostał się do niewoli sowieckiej. Wrócił do, uciecz- do rodzinnej Kociny po ucieczce z obozu niemieckiego w Przeworsku i rzucił się w wir walki konspiracyjnej. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym drugim przy jego uczestnictwie i pod jego dowództwem w miejscowościach Kocina, Ksany, Krzczonów zawiązał się oddział partyzancki Armii Krajowej, który brał udział w szkoleniu i szeregu akcji dywersyjnych w ramach grup dywersyjnych Dominiki i Dominiki Kasi. Mieczysław Janiec stworzył, jak wiele innych mu podobnych dowódców Armii Krajowej, kawałek wolnej Polski w tutejszej okolicy.
Pięć lat po pamiętnym wrześniu, późnym popołudniem szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z alianckiego lotniska operacyjnego Brindisi w południowych Włoszech wystartowało kilkanaście ciężkich bombowców B dwadzieścia cztery, wyładowanych bronią, amunicją oraz wyposażeniem dla walczących w Polsce oddziałów Armii Krajowej. Wśród nich Liberator o oznaczeniu E W dwieście pięćdziesiąt L z trzydziestego czwartego Dywizjonu South African Air Force z załogą z południowej Afryki, dowodzony przez pilota porucznika Cullingwortha Denisa Osborna. W skład załogi wchodzili pilot porucznik Franklin, nawigator porucznik MacLeod, radiooperator porucznik Ray Howell, bombardier sierżant Speed, strzelec sierżant Peter, strzelec sierżant Richmond i strzelec sierżant Bowden. Wszyscy oni na ochotnika wstąpili do dywizjonu bombowego. Swój ładunek mieli zrzucić na placówkę Cekinia dwieście dwa w rejonie Końskich. Lot był ciężki i ryzykowny. Kilkanaście godzin na wysokim pułapie, w mrozie, w ciasnym wnętrzu bombowca nad okupowaną przez Niemców Europą. W ciągłej gotowości bojowej, bez osłony własnych myśliwców, narażeni na ostrzał artylerii niemieckiej, mogli paść łatwym łupem nocnych myśliwców wroga. Per ardua ad astra, przez przeciwności do gwiazd. Ta dewiza Sił Lotniczych Wspólnoty Narodów Brytyjskich w pełni oddaje charakter tego lotu. Byli już nad Polską, gdzieś w okolicach Tarnowa, kiedy to lecący z lewej klucza, z lewej strony klucza Liberator E W dwieście pięćdziesiąt L został zaatakowany przez Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt z grupy nocnych myśliwców niemieckich. Stoczyli z nim walkę. Sierżant Peter, będąc strzelcem karabinu maszynowego, zajmował stanowisko w ogonie samolotu. W czasie walki został ranny. Uszkodzony też został ich samolot. Jeden z silników zapalił się. Pilot zapikował w dół gasić pożar. Nagły wstrząs, zakołysanie samolotu, po czym usłyszał ponownie głos dowódcy All Jump. Wyskakiwać. Otworzył owiewkę włazu w ogonie i wyskoczył w ciemną noc, otwierając natychmiast spadochron. Wyskoczył, jak się okazało, jedyny z ośmioosobowej załogi. Spadochron otworzył się tuż nad ziemią i wylądował na polach Kociny. Był ranny i osłabiony, utracił wiele krwi. Był także w szoku, we wstrząsie termicznym. Z pozostałych w samolocie siedmiu członków załogi zginęli wszyscy w momencie wybuchu. Pierwszym Polakiem, jakiego spotkał sierżant Peter po lądowaniu w Kocinie, był Stanisław Widłak, który zaprowadził go do podporucznika Mieczysława Jańca, pseudonim Lot. Goniec zameldował Lotowi: Panie komendancie, mamy zrzutka lotnika, który wylądował na spadochronie. Jest poraniony i osłabły. Został zatrzymany na skraju wsi.
Myto, na, myto naczynia, dezynfekowano wrzątkiem miednicę. Na stole znalazła się apteczka. Za chwilę do domu Jańców przyszli podkomendni Lota, żołnierze Armii Krajowej, pochyleni, niosąc Pitera na krzesełku utworzonym z rąk. Lotnik był zalany krwią z kontuzjowanej głowy i rąk w kombinezonie, ale bez butów, na chwiejących się nogach. Posadzony na krześle, trzęsącymi się rękami, sięgnął po dokumenty. Peter łamanym głosem i gestami tłumaczył, że Polacy, których spotkał na lotnisku we Włoszech, mówili im, że gdyby kiedykolwiek znaleźli się w Polsce, mają powiedzieć, że są lotnikami z Anglii. Mówcie wyraźnie, English, Anglik, a dostaniecie natychmiastową pomoc i obronę przed wrogiem. Oni, Polacy, tak mówili. Cytował słowa zasłyszanej polskiej piosenki i tłumaczył, że jest Anglikiem. Ranny lotnik w najgorszym dla niego okresie pięciu tygodni do zabliźnienia ran twarzy i głowy był przechowywany przez Lota i jego siostrę w domu rodzinnym Jańców w Kocinie. Praktycznie pod okiem wroga. We wsi Kocina w tym czasie w szkole i w domu ludowym kwaterowali Ukraińcy z oddziału S S Galicjan. Kwaterowała także artyleria Wehrmachtu, lokując stanowiska dział i bunkry obsługi w Kotlince za Wierzchowiną. Rany goiły się. Sanitariuszka oraz przybyły z majątku Kamienna lekarz zadecydował o zdjęciu bandaży i o opasek na głowie i rękach. Zdecydowano więc z-, zmienić dalsze miejsce pobytu i leczenia sierżanta Pitera na bardziej bezpieczne i Lot ustalił szczegóły przerzutu ze swoimi przełożonymi. Sierżanta Pitera pod obstawą żołnierzy Armii Krajowej przetransportowano do majątku Rachwałowice, gdzie doczekał końca wojny, a następnie powrócił do swojej ojczyzny.